Hej, witajcie, z tej strony Xinulb, a to jest kolejny odcinek z Roller Ball pięć. Zaczynamy dzisiejsze przygody. No i zaczynamy je od poziomu numer czterdzieści sześć. Co my tutaj mamy? Chmurki, także szybko musimy przeskoczyć, żebyśmy czasami tam nie wpadli do tych kolców na dół. No i teraz jakieś zagadki. Mogę sobie to nacisnąć, ale nie przejdę. Może ja przestawię tę skrzynię na ten drugi przycisk i to nam otwiera tutaj przejście na górę. Dzięki temu możemy sobie otworzyć tam jeszcze coś na dole. Okej, okej. Także teraz to ja bym przesunął na przykład tę skrzynię tutaj. Zmieścimy się, zmieścimy się, super. Na taką windę przestawiamy to sobie, no i jedziemy na dół. A co nas czeka na dole? Gwiazdeczka, punkt zapisu. Idziemy w prawo i jakiś pająk. Dobra, skaczemy mu na głowę, niszczymy go. Na to lepiej nie wskakiwać, absolutnie nie. No i mamy to. Także przed nami kolejny poziom. Wskoczmy sobie tutaj na taką platformę, zbierzmy gwiazdeczkę. Oczywiście nie możemy ich ominąć. Tu się możemy zapisać i skaczemy. Ajdź, nie udało mi się wskoczyć na tego złego pająka. Dobra, mamy to. Teraz na górę jeden pieniążek, drugi pieniążek, trzeci. Ojojoj, żebym ja tego nie dotknął. Przeskoczmy sobie tutaj, temu oczywiście możemy wskoczyć na głowę. No i tak naprawdę to już tyle. Zbierzmy ten pieniążek, no i wychodzimy. Poziom czterdziesty ósmy i widzę, że mamy tutaj jakąś piłeczkę do uratowania, tym razem taką niebieską. Przestawmy sobie tę skrzynię jakoś tu, żeby tam otworzyć te drzwi. Tylko ja się teraz tak zastanawiam, czy dam radę tutaj wskoczyć. Hm, tak w ogóle to pudło nie było potrzebne. Okej, także idziemy tutaj, rozwalamy to pudełko i niebieska piłeczka jest szczęśliwa. Super, idziemy w takim razie sobie dalej. Tutaj w te okolice, hehehe, na to to lepiej chyba nie wskoczyć, bo by nas to tam wystrzeliło na górę. Tego absolutnie nie chcemy. Ratujemy piłeczkę, no i się zapisujemy. Zeskoczę sobie tutaj na dół, tylko trzeba bardzo, bardzo uważać, żeby ta piła nas tutaj nigdzie nie zahaczyła. No i możemy tak naprawdę iść dalej. Duży skok, drugi duży skok, okej, mało brakowało. Tędy nie przejdziemy, tak? Więc musimy iść jakoś tutaj do góry. Uratujmy sobie niebieskiego koleżkę. No i zobaczmy, co jeszcze tutaj nas czeka. Taka ruchoma platforma i klucz, tak, to będzie klucz, żeby tam gdzieś dalej przejść. W tym miejscu dokładnie. Także otwórzmy sobie te drzwi, przetoczmy się. Aha, muszę podskoczyć, okej. Tu musimy uważać, musimy uważać, no i mamy to. No i zobaczcie, jakiego pięknego niebieskiego skina mamy. Także pogramy sobie teraz z nim troszeczkę, zobaczymy jak będzie. No i jesteśmy na poziomie czterdziestym dziewiątym. Czy ja tam chcę zejść? To znaczy muszę zejść, tak, muszę i on się wtedy zaczyna toczyć. Okej, co tutaj ciekawego? Aha, kolejny potwór. Uciekamy, uciekamy. On nas nie powinien dogonić teraz. Czekamy na windę.
Czekamy na windę, wskakujemy sobie tutaj, od razu to przestawiam, no i jedziemy do góry. A co nas czeka na górze? Pieniążek, okej, fajnie, miło. Yy, możemy się zapisać, musimy uciekać, uciekać, <laughs> uciekać, dobra, dobra. Yy, na szczęście tylko jedno serduszko tracimy, tak? Chyba tak. Yy, czyli tam już nic nie mamy do roboty, okej. Także idziemy dalej, przed nami poziom pięćdziesiąty. Co tu musimy zrobić? Na pewno uważać na tego pająka, który nam tutaj z góry tak schodzi. Yy, zbierzmy sobie tę gwiazdeczkę, pewnie. Yy, tu się możemy zapisać i co teraz? Tego koleżki nie zniszczymy, bo on jest tak schowany. Tu musimy też szybko podskoczyć. Okej, widzę, że coraz, coraz trudniejsze te poziomy się robią. No i to mi się podoba, bo w poprzednich odcinkach to było aż za łatwo. A może w końcu ta gra będzie jakoś trudniejsza. Yy, Okej, tutaj, tutaj zbieramy sobie takie rzeczy, ale ja bym zszedł może jeszcze na dół, bo widzę tutaj jeden pieniążek, drugi pieniążek, gwiazdeczkę nawet, czyli musieliśmy tutaj pójść. Yy, Okej, wskakujemy tutaj, wskakujemy. No super, spadłem na sam dół. Jeszcze raz, tutaj hop, dalej tędy, teraz rozpędzamy się. Tylko problem jest w tym, że zahaczam tam głową o sufit. Tak, o ile ta piłka ma głowę, no powiedzmy, ma głowę, cała jest głową. E, Okej, nieważne, przeskakujemy, przeskakujemy. No i co? Teraz na górę, okej. Okay. Mamy zapis, fajnie, to możemy zebrać, ten jest wolny, także nawet nie groźny, no i idziemy dalej. No i co my mamy tutaj? Skok duży, kolejny duży skok na ziemię, okej, jesteśmy bezpieczni, schodzimy na dół, ale poczekajmy, poczekajmy, niech ten pająk sobie przejdzie. Zbieramy pieniążek, no to chyba nie była najlepsza metoda, żeby to zebrać. Możliwe, że trzeba przeskoczyć jakoś nad nim, jak on jest na dole. Troszkę się boję, ale mogę spróbować. Okej, okej, no dobra. Jakoś, <laughs> jakoś to się da zrobić. Fajnie, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Poziom pięćdziesiąty trzeci. Co to jest? Co to jest? <laughs> Jak to zebrać? Może dalej? No nie wiem, a może bliżej trzeba podskoczyć? Okej, coś takiego. Yy, także pieniążek mamy tutaj na głowę pająkowi pewnie. Podskakujemy sobie do góry i się zapisujemy. Zbieramy to, tylko trzeba... Aha, bo on zawraca. Dobra, szybko gwiazdkę i ja stąd lepiej uciekam. Yy, nie chcę tutaj być. No i mamy wyjście. Nie zebrałem pieniążka. Ajdź, no szkoda. Trudno, jeden pieniążek. Tak naprawdę mniejsza z tym. Idziemy do kolejnego poziomu i tam znajdziemy pewnie dużo więcej pieniążków. Hehehe, co my tutaj mamy? Nietoperza, dobra, także skaczemy mu na głowę. No i właśnie, pełno tych pieniążków tutaj jest. Hmm, przesuńmy sobie to jakoś do ściany. Wskakujemy tutaj na górę, zbieramy to. Czy ja chcę go niszczyć tak naprawdę? No nie musimy chyba, no przecież. Przeskoczmy sobie nad tym stworkiem i idziemy teraz na dół. Okej, myślałem, że tutaj będzie ta taka kula, która się na nas rzuci, ale nawet nie było. No dobrze, poziom pięćdziesiąty piąty. Zaczynamy od pieniążków, fajnie, fajnie. No a teraz idziemy sobie Do góry, tak. Co nas tutaj czeka? Czy tego możemy zniszczyć? Możemy. Tego też możemy zniszczyć. Zbierzmy sobie gwiazdkę, no i idziemy do góry. Tak, do góry. Co teraz? Duży skok. Tak, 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 duży skok. Chociaż tak naprawdę nie musiałem, bo tutaj taka platforma podjeżdża. No i tą platformą musimy zjechać na dół. Tak, musimy zjechać na dół. Ja sobie od razu z tego zejdę. No i mamy tutaj taki przycisk, także przystawiamy go pudełkiem i możemy zebrać gwiazdkę. Dalej, skaczemy nad kolcami, zapisujemy się i widzę, że mamy tutaj jakąś niebezpieczną piłę. Także szybki skok nad nią, zbieramy pieniążek i do wyjścia. No i mamy poziom pięćdziesiąty szósty. Zejdźmy sobie tutaj jakoś na dół, na tę platformę. Możemy pozbierać na pewno wszystkie te rzeczy, to znaczy tak naprawdę one się same zbierają w momencie, jak jedziemy. Okej. Okay. Tutaj staczamy się na dół, wow, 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 okej, okej, szybko uciekamy, uciekamy. Przeskakujemy sobie tutaj, idziemy jeszcze na dół i co teraz? Mogę tutaj zeskoczyć? No dobra, to jest bezpieczne miejsce, ale będę potrzebował jeszcze jednej gwiazdki, którą mamy tutaj. Okej, fajnie, także szybciutko do wyjścia. No i teraz idziemy sobie tutaj na dół, tylko chciałbym jednak zebrać tego pieniążka i co teraz? <laughs> Ajajajajaj, żebym ja tutaj nie dostał od niego. Czy ja mogę tam wrócić, bo nie zebrałem gwiazdki? Co teraz? Pytanie, co teraz? Czy ja mogę jakoś tam przejść dalej? Tak, chyba tam będziemy szli do góry. Tylko wcześniej ja bym w takim razie pozbierał te rzeczy, które mamy tutaj, czyli jakieś pieniążki, gwiazdki pewnie. Tu możemy sobie zejść, zniszczyć pajączka, pewnie jeszcze sto tych punktów czy tam pieniążków dostaliśmy. Wskakujemy na górę, no i idziemy w tym kierunku. No i tak jak się domyślałem, możemy teraz wskoczyć tutaj na górę, tak, dokładnie. Jedna gwiazdka jest w tym miejscu, a druga jest tutaj, także szybko ją sobie zbierzemy. Czy stąd się dało w ogóle tu przeskoczyć? Dało się, no dobra, czyli to można było zrobić tak naprawdę w dowolnej kolejności. Wychodzimy. A przed nami poziom pięćdziesiąty ósmy. Skaczemy, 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 pięknie. Tu się możemy zapisać, zbieramy te wszystkie rzeczy teraz u, nad kolcami, po chmurkach, także musimy to zrobić szybko, szybko, żeby gdzieś tutaj nie spaść, no i to tak naprawdę tyle. No i ostatni poziom przed bossem, poziom pięćdziesiąty dziewiąty, także tego sobie zniszczymy. Tutaj musimy szybko przejść, bo ten nas będzie gonił. Teraz, teraz. Ja bym może poczekał, niech ten pająk się obniży i przeskoczymy sobie jakoś nad nim. Teraz zrobiłbym dokładnie to samo. Au, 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 au. No dobra, to bolało. Musimy jeszcze poczekać na tę platformę, także może stanę w tym miejscu, w bezpiecznym miejscu, jednak lepiej jak najdalej od tych potworów. No i teraz wskakujemy sobie na górę i co tutaj mamy? Pieniążki. Okej, pięknie. No i teraz przeskakujemy sobie tutaj. Pieniążek, zapis, piła, piła, piła. Mało brakowało, blisko było.
No i teraz idziemy do bossa. Tak, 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 tak. Idziemy walczyć z bossem. Wchodzimy do tego poziomu i zobaczymy, co nas czeka. Jakieś boostery, nie, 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 gramy normalnie i tak te bossy są dosyć łatwe, z tego co już widzieliśmy po poprzednich odcinkach. Tylko na początku trzeba ogarnąć, co ten boss w ogóle robi. Schodzi sobie na dół, dobra, dobra. Teraz mamy jakieś wykrzykniki. Aha. Aha, aha, w tych miejscach po prostu spadają kamienie. I to nie są kamienie, które mają jego zaatakować, tylko one atakują mnie. Więc muszę po prostu uważać, żeby nie dostać w głowę. No coś takiego. Okej, czyli stajemy sobie tu, tylko oczywiście ten pająk się wtedy zbliża, teraz się zmęczył, no i dostaje, no nie wiem, w głowę, w brodę raczej, raczej w brodę, bo on jest jakoś tak do góry nogami. Przesuńmy się tutaj, żeby być w miarę bezpiecznym. Teraz jakoś pomiędzy tymi wykrzyknikami on sobie schodzi na dół i dostaje teraz w głowę. No pięknie. Pięknie, pięknie. Przechodzimy, przechodzimy. Ja nie wiem, czy on nas goni, czy tak przypadkiem chodzi. No dobra, nie wiem, nie wiem. Poczekajmy, poczekajmy. Przesuńmy się tutaj. Okej, okej, kamienie spadły. Dostaję <laughs> znowu w głowę. Ale chwila, czy będzie coś nowego, czy cały czas to samo? Bo jednak najczęściej w tych bossach to było tak, że jakoś po połowie coś się zmieniało. A tutaj to ja widzę, że cały czas tak naprawdę to samo. Tak, tak szczerze, to bardziej mi się podobały bossy w Red Ball cztery. Tam, tam to się działo, tam to się działo. A tutaj mogło być lepiej, no powiem tak. No okej, także czekamy, aż on sobie tutaj wróci. Okej, podszedł do góry, teraz wykrzykniki, on schodzi na dół. No i dostaje, pięknie, mamy te pieniążki i wychodzimy stąd. Także mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Pamiętajcie tam o jakiejś łapce w górę i trzymajcie się do następnego razu. Cześć, cześć.